Przeszliśmy właśnie pierwszą połowę Wielkiego Postu i to jest dobry czas, żeby się na chwilę zatrzymać i pomyśleć, jak idzie. Czy to, co założyliśmy, jakoś wychodzi. I pewnie jest tak, że część rzeczy się udaje, jak to zawsze, a pewnie jeszcze więcej jest takich, które się nie udają. Takie, które postanowiliśmy, chcieliśmy zmienić i nic z tego nie wychodzi. I dzisiaj Ewangelia nam podaje dobry sposób na to, jak na to spojrzeć, w jaki sposób sobie z tym poradzić. Otóż Pan Jezus przywołuje historię Izraelitów na pustyni, których zaatakowały jadowite węże. I wtedy Mojżesz, pouczony przez Pana Boga, znalazł ratunek, który był miedzianym wężem zatkniętym na wysokim kiju. I Mojżesz kazał wszystkim, którzy się bali, patrzeć na tego węża. To jest oczywiście ostatnia rzecz, którą chce się zrobić w takim momencie, dlatego że jak ma się pod nogami jadowite węże, to człowiek chce patrzeć w dół, chce unikać tego, co jest złe, próbuje nie zostać ukąszonym. Natomiast Mojżesz mówi, to jest głupie, musicie patrzeć do góry, musicie spojrzeć na węża. Otóż jeżeli twoja słabość w tym poście cię jakoś dopada, jeżeli nie umiesz sobie z nią poradzić, to nie patrz na nią. To nie bój się tego, że to jest może wąż, który cię ukąsi. Spójrz do góry, podnieś głowę, patrz na Pana Jezusa. To jest nic innego jak zmiana sposobu patrzenia, jak widzenie tego, czego pozornie nie widać. Jest taka doskonała historia o Elizeuszu, która świetnie to pokazuje. Otóż Elizeusz ze swoim sługą uciekali kiedyś przed wrogami, przed Asyryjczykami, którzy chcieli ich zgładzić. I w tej ucieczce dotarli w końcu na wysoką górę, z której już nie było odwrotu, gdzie rzeczywiście mieli być pojmani. Spędzili tam noc i kiedy rano się obudzili, sługa wyszedł przed dom i zobaczył u podnóża tej góry, na której byli, morze nieprzyjaciół. Zobaczył tysiące wojsk asyryjskich. Oczywiście wpadł w przerażenie. Zawołał swojego pana Elizeusza. Ten wyszedł, spojrzał wymownie na swojego sługę i zaczął się modlić w taki sposób. Boże, otwórz oczy temu idiocie, tak tam napisano, żeby zobaczył, jak jest, żeby zobaczył, jak wygląda świat. I wtedy otworzyły się oczy sługi i zobaczył, że nad wojskami Asyryjczyków są tysiące i miliony aniołów. Są niezliczone wojska anielskie, które są gotowe do tego, żeby pokonać Asyryjczyków. Historia skończyła się tak, że Elizeusz zszedł do nich na dół. Oni wszyscy poszli za nim do obozu izraelskiego. Tam wódz zapytał, czy ma ich wszystkich zgładzić. Elizeusz powiedział, że nie. Trzeba ich nakarmić i odesłać do domu. Tak się stało. I od tej pory, jak mówi Pismo, już Asyria nie zaatakowała.
To jest sposób na drugą część Wielkiego Postu. Nie patrz na to, co słabe. Nie patrz tak, jak ci się wydaje, że nie potrafisz. Nie patrz tam, gdzie ponosisz porażkę, tylko patrz na wodza, patrz na Jezusa. Patrz na tego, który chce cię poprowadzić do zwycięstwa. I to jest droga na dalszą część postu.